Miałem krótki epizod w firmie, której mnie zaproszono do wsparcia w zarządzaniu w firmie, która zajmuje się właśnie jacuzzi czy wyposażeniem stref wellness, spa. Natomiast chaos, który był wprowadzany jakby w firmie, nie pozwolił mi na długoterminowe poprawy czy zmiany w zarządzaniu. Natomiast efekt był tego taki, że no bardzo dużo się dowiedziałem jakby o rynku, o branży w ogóle i wręcz byłem zdziwiony, jak można nie wykorzystywać tak ogromnego potencjału, jaki drzemie w sprzedaży samych, powiedzmy, takich jacuzzi, nie? Których mogłoby się wydawać, że nie ma na to rynku, że jest to produkt niszowy, rzadko, rzadko sprzedawany. Ale ja składałem po zakończeniu mojej współpracy składałem propozycję nawet przejęcia firmy. Byłem właścicielowi, w której firmie byłem. Natomiast jakby gdzieś tam ego nie pozwoliło na odstąpienie, mimo ciągłych, powiększających się problemów i finansowych, i rotacji pracowników, no jakby coś okropnego. Znaczy, niepożądany efekt zarządzania firmy to był właśnie był tam przedstawiony. Po roku czasu pojawił się u mnie, poprosił mnie o spotkanie jeden z handlowców tej firmy, czyli Zbyszek Sokołowski, mój obecny wspólnik, który poprosił o spotkanie wraz z całym zespołem. Czy mógłbym się z nimi spotkać, porozmawiać na temat związany z tą branżą. Poprosili mnie, czy bym nie był w stanie stworzyć takiej samej firmy, w której oni są, ponieważ widzą w tym potencjał, wiedzą, poznali mnie, znają, poznali mój charakter, moje dążenie jakby do celu i chcieliby, żebym poprowadził taką samą firmę, jak w której pracują, ponieważ nie chcą się przebranżawiać, nie chcą iść do innej firmy, ponieważ pracują mieli jakby w swojej ofercie jednego z najlepszych producentów na świecie i jedynego dystrybutora w Polsce tego produktu. W związku z czym złożyli mi taką propozycję, znaczy zapytanie. Ja znowu z tym zapytaniem poszedłem do <laughs> mojego klienta Tomka Olszewskiego, który jest menadżerem, między innymi, tak jak jest tu opisane, zaczynał od Procter & Gamble i przeszedł przez odpowiednie szczeble kierownicze, następnie zarządzał DeLonghi, czyli marką teraz już bardzo znaną w Polsce i na świecie. DeLonghi w Polsce, DeLonghi walczył z herbatą na Bliskim Wschodzie, miał takie zadanie, żeby Chińczyków przekonać bardziej do kawy i odciągnąć od herbaty. I w Afryce. I A dlaczego do niego poszedłem? Ponieważ Tomek jako mój klient ubezpieczeniowy, bo byłem agentem ubezpieczeniowym przez 12 lat, kiedyś mi zaproponował, że chciałby ze mną założyć jakąś firmę, jeżeli on już zakończy swoją pracę w korporacjach. I był taki moment, natomiast ja nie byłem gotowy na połączenie tych biznesów. Ale teraz mu przedstawiłem i uznaliśmy, że przedstawiłem mu argumenty idące za tym projektem. Przybiliśmy sobie piątki i mówimy, ruszamy. Co ja zrobiłem następnie? Następnie przeanalizowałem cały rynek polski, naszego regionu, pod względem konkurencji, czy to ma sens? Zajęło mi to około 1,5 roku. Czy ma sens, jak wygląda sprzedaż, jak wyglądają showroomy, jakie jest podejście do klienta, czy to w ogóle się sprzedaje. Tak naprawdę od A do Z przeanalizowałem całą branżę. Wnioski są różne. Jeden jest taki, że po moich wyjazdach, po moich wycieczkach po prostu wraz ze Zbyszkiem podskakiwaliśmy i mówimy, Boże, ile jest do zrobienia na tym rynku. Nie? Że to jest naprawdę nisza do wykorzystania w 100%, ponieważ są błędy, które karygodne, tak jak powiedziałem, nie ma nic innowacyjnego, ale błędy do naprawienia, które są realizowane w firmach o długotrwałej historii, już powiedzmy tam 10-15-letniej na rynku, popełniają błędy, których nie powinno się w sprzedaży robić, czyli przede wszystkim brak profesjonalnej obsługi. To jest coś, co myślę, że 99%, bo gdzieś ten 1% był, ponieważ na 30 czy 40 firm, które odwiedziłem, otrzymałem jednak 4 oferty. Więc jako klient, nie byłem jako konkurencja, byłem jako klient niezorientowany, takim klientem, jacy przychodzą do mnie, nie? Ponieważ możemy sobie zakładać jako niedoświadczeni sprzedawcy czy handlowcy, że klient, który ma pieniądze, który jest zamożny, który przychodzi po dobro luksusowe typu jacuzzi, to on wszystko wie. Nic nie wie. Ja jestem w roli eksperta u każdego swojego klienta. Odbyłem ostatnio 11 spotkań z klientami, których mi polecili architekci i zrobiłem budżet około 1,5 miliona na tych klientach. <clears throat> Ponieważ 11 spotkań, 11 sprzedaży miałem, gdzie ci klienci wszyscy mieli oferty już innych firm. I każdy mówił to samo, że nikt nie zadał nawet 10% tych pytań, co ja. I tych pytań też nie usłyszałem podczas tego swojego badania rynku.
Nie usłyszałem, później nie otrzymywałem ofert, a największym takim mankamentem, którym ja uważałem za problem w rynku, jest to, że jedziemy po jacuzzi, nie mamy o tym żadnej wiedzy jako klient i możemy wejść tak jak do salonu samochodowego i tylko zobaczyć samochód. Nie możemy się nim przejechać, nie możemy do niego wejść, tylko popukać w szybę. To samo jest z jacuzzi. W jacuzzi wchodzimy, są wystawione na sucho, nawet bez wody, jakiś model 1% bądź 2 i tyle. I handlowiec kieruje do danego produktu. Ja wyszedłem od drugiej strony i naszym może jeszcze dlaczego tak jest, że no właśnie, dlaczego tak jest, że nie ma możliwości testowania? Przed obawą, że klient nie wybierze naszego produktu. A dlaczego jest ta obawa? Ponieważ tak jak ja przeprowadziłem rozmowy z producentami, z którymi podejmuję współpracę, okazuje się, że każdy producent po prostu narzuca jakiś target do zrobienia roczny. Poprzez to taki pośrednik czy dystrybutor nie jest w stanie podpisać umowy z trzema, z czterema, bo ma blokady swoje wewnętrzne, że nie zrobię tego, ponieważ dla wszystkich nie sprzedam. Ale nie sprawdzę tego, czy dla wszystkich nie sprzedam. I sugeruję produkty, które nie są niemożliwe do testowania, ponieważ gdyby, tak jak powiedziałem wcześniej, gdyby nie spełniało oczekiwań, to stracę klienta. A niedopowiedzenie czegoś powoduje, że temu klientowi mogę sprzedać, bo nie sprawdzi siły ciśnienia, siły pomp, komfortu masażu, nawet nie są w stanie przecież nie poda, taka konkurencja nie jest w stanie podać zużycia energetycznego, niczego, żadnych danych, tylko po prostu opierać się o czystą, czystą teorię. My wprowadzamy zupełnie coś innego. Ja realizuję, takim pierwszym moim pomysłem było to, żeby zrobić showroom podzielony na dwie części. Jedną to, taki, jak to <clears throat> mówimy o tym user i experience, czyli showroom do ekspozycji, gdzie przeprowadzam klienta przez ekspozycję wszystkich naszych modeli, a następnie po przeprowadzeniu analizy z tym klientem dobieramy odpowiedni produkt i po tym doborze przekierowujemy go do naszej strefy experience. Strefa experience to jest nic innego jak strefa wellness. Strefa wellness, ale nie tak jakbyśmy tu wstawili, bo tak wyglądają showroomy w Polsce, że wynajmujemy taki lokal, wstawiamy 5 jacuzzi, zapraszamy biurko i proszę bardzo, to jest nasz showroom. My realizujemy strefę wellness, w której klient ma poczuć się odseparowany od całej rzeczywistości dookoła. Czyli ma być pełna intymność i przejście do basenu czy do jacuzzi, które on właśnie wybrał, którego my mu poleciliśmy i czy spełniliśmy jego potrzeby. Dlaczego ja to robię? Ponieważ nie sukcesem dla mnie jest sprzedać produkt, a sukcesem jest sprzedać produkt klientowi, który spełnia potrzeby, ponieważ to do mnie wraca. Wraca przez kontakt.
Teraz byśmy musieli przejść do momentu, ile ten produkt kosztuje, wyprodukowanie, za ile jest sprzedawane i ile pieniędzy potrzeba, żeby to stworzyć, bo za sekundę nam się czas kończy.
A, dobra. To sprzedaż jaką na początku to jest bardzo pesymistyczny.
To już jest sprzedawane? Czy to jest plan?
Czy to jest plan? Tak, to jest plan sprzedaży, natomiast w tej chwili mamy w koszyku około 1,5 miliona zrobione zaofertowanych produktów. Tak, ponieważ już jakby założyłem firmę.
Bo na jakim właśnie jesteście etapie, bo ja za bardzo tego nie zrozumiałam.
Kupiłem firmę w ubiegłym tygodniu. W tej chwili dokonujemy zmian jakby formalnych.
Firmę na zasadzie budynek,
Nie, firmę dodatkowy podmiot już, tak? Spółkę z o.o. Ze względu na to, żeby to przyspieszyć wszystko.
bo musi być gdzieś siedziba tego, gdzieś to musi być jakby produkowane, tak? Więc ja rozumiem, że to...
Znaczy produkowane są w Stanach. Do tego jeszcze...
Pan potrzebuje budynku, gdzie będzie miał pan tą ekspozycję i sprzedaż, prawda? Więc pytanie, czy już macie to, czy jeszcze nie?
Tak.
Czy jesteście...
Tak. Mam dwie lokalizacje, które negocjujemy jakby warunki. Jedna lokalizacja to jest naprzeciwko Arkadii w biurowcu Forest, 270 metrów. Druga lokalizacja to jest na ulicy Obozowej, też 260 metrów pod showroom.
Ile potrzebujecie pieniędzy i na co?
Około 2 milionów, głównie na zrealizowanie showroomu.
Mhm. Okej, o, to jest nabycie udziałów spółki.
I...
Dobrze. Ma pan zespół, który będzie się zajmował utrzymaniem tego i tych handlowców, rozumiem, których pan pokazywał, tak?
Zbyszek jest handlowcem, ja jestem handlowcem numer 2. Tomek jest odpowiedzialny za kontakty międzynarodowe z producentami, ponieważ wszyscy producenci, to jest jeszcze też bardzo istotne, wszyscy producenci, dlaczego ja mam 5 producentów? Jestem jedyną firmą, którą tworzymy jako multiagent w Polsce. Każdy ma jednego, dwa producenta, ma dwóch producentów. My się nie skupiamy stricte na sprzedaży. My chcemy wejść jako firma dystrybucyjna.
Chcemy zamknąć ten rynek i go zmienić po to, żeby wyjść do konkurencji i nie rywalizować z nią. My wejdziemy do konkurencji, już to jakby mam też przetestowane, ponieważ mam dwóch partnerów na dwie rozmowy jakby. Chcemy wejść do konkurencji, żeby im pokazać, że słuchajcie, macie jednego producenta, którego wciskacie za wszelką cenę, wciskacie w cudzysłowie, każdemu klientowi. Ja mam pięciu, bo
W każdej branży, na każdym rynku niestety, więc jakby to, co Pan robi, to jest dla mnie jasne, zrozumiałe. Chce Pan dać jakość, której nie ma właściwie w każdej branży w Polsce i robić sprzedaż. Pytanie tylko, jak chcecie zrobić ten showroom, czy chcecie też zarabiać przy okazji i zrobić z tego spa w godzinach, w których nie ma klientów, czy ogólnie to będzie tylko dla osób, które są zainteresowane? Czy myślicie o tym, żeby to był jednak obiekt, który też będzie zarabiał, będzie można go wynajmować na przykład na jakieś imprezy firmowe, ktoś sobie chce wynająć wasze spa, robicie prezentacje, czy gdzieś macie inne jeszcze tutaj?
na pierwszym etapie nie. Myślałem o tym, natomiast 270 metrów to jest za mało, żeby komercjalizować to. Zależało mi na tym, natomiast moim takim argumentem za tym, żeby tego nie komercjalizować po godzinach, jest to, że nie jest zachowana ta intymność dla klienta, nie? Ponieważ jest zużycie materiału, powiedzmy tych jacuzzi. No i jeżeli klient premium, bo o takim kliencie rozmawiamy, który wyda na jacuzzi 100 czy 80 tysięcy, ja nie chcę go wprowadzać do jacuzzi, w którym wieczorem przez noc korzystało 100 osób. Nie? Moim drugim etapem jest pełny taki showroom letni, gdzie będzie skomercjalizowany. Wraz ze swim spa, z treningami, to już jest bardzo długa opowieść, ponieważ mam kilka etapów. Natomiast my wchodzimy, aby stworzyć dystrybucję. Ten end user, do którego teraz uderzamy, to jest takie jakby nasze macki rzucone na rynek, żeby pokazać się, że jesteśmy, że co będziemy robić i wyznaczać ten trend i wchodzić do konkurencji jako do partnerów i im proponować tych producentów, których mamy. Tych 5% wziąłem po to, żeby zablokować rynek. Nie ma już na rynku europejskim i amerykańskim producentów, z którymi mógłby ktoś rywalizować.
2 miliony złotych potrzebujecie. Widzę tutaj prognozowany zysk. Kiedy planujecie, żeby się zwróciło inwestorowi ta kasa? Bo to jest zysk, z którego będziecie spłacać inwestora, czy to jest już zysk po tym, że z części przychodów spłacacie inwestora? Bo nie widzę przychodu, tylko zysk podany, więc nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o inwestora. Czy inwestor po prostu jest udziałowcem, który po prostu czerpie udziały i jakby w ten sposób gdzieś mu wraca kapitał?
Tak, no to kwestia jest rozmów i negocjacji z inwestorem, tak? Jak inwestor będzie oczekiwał, czy spłaty, tak jak pan powiedział, spłaty w poszczególnych latach, czy wyjścia po prostu po określonym czasie, czy odkupu tego udziału po określonym czasie.
Zysk i przychód jest generowany, jest przedstawiony na tym slajdzie. Odpowiadając jeszcze szybko na Pani pytanie, ile kosztuje produkt, marże są na poziomie między 50 a 70%. Produkt jest w zakupie dla nas w granicach około 40%, od 4 tysięcy sprzedajemy go najtańszy, jakiś powiedzmy za 85 tysięcy w górę, do 200, Swim Spa kosztują około 250 tysięcy.
To są dedykowane przez producenta ceny, tak?
Tak.
Okej. Dobrze. Koszty utrzymania
Natomiast nie rabatuję tego, nie?
są na poziomie 60-65 tysięcy. Czy gdzieś uwzględniliście to? Bo jeżeli inwestor wam 2 miliony złotych, koszty utrzymania są już od pierwszego miesiąca. Czy jest to uwzględnione w tym? Czy już pan myśli tak?
Tak. Tak. W cashflow jest od pierwszego miesiąca.
I chyba na 12 miesięcy to było, tak?
Słucham?
To gdzieś widziałam, że chyba na 12 miesięcy to było objęte, tak? Coś było na poprzednim slajdzie, że koszty utrzymania są objęte na 12 miesięcy, czy mi się wydawało?
Nie, miesięczne koszty utrzymania 60-85 tysięcy, a 25 tysięcy na czas wakacji, wakacje są, tak, wakacje czynszowe są 12-miesięczne, wynegocjowane w
Aha, wzrasta koszt utrzymania o lokalu.
Okej.
jednym i w drugim lokalu.
Jakieś pytania?
Nie, myślę, że to jest bardzo ciekawy projekt. Ja pytań nie mam.
Może tak, nie jest to jakiś typowy startup, tylko po prostu inwestycja w biznes, w dwa showroomy.
Mhm.
No nie mówi pan tutaj o jakimś skalowaniu, prawda?
Zdecydowanie tak.
Budowania jakiejś wielkiej marki. Natomiast ja rozumiem ten user experience. Nie wiem, czy aż tak dobrze znamy rynek, żeby to ocenić chociażby tych producentów, czy
Żeby podjąć decyzję.
Ja bym poczekał
Myślę, że
jakość tego.
z decyzją do jutra.
to by... Poczekamy z decyzją do jutra. Ogólnie ta prezentacja też będzie jakby upubliczniona, więc ja myślę, że to też może trafić do kogoś, kto się zna na tym.
Jest to bardzo ciekawe, co pan zaprezentował i jest to rzeczywiście sposób, w jaki podchodzi pan tutaj jest profesjonalny i to ma duże znaczenie, to generuje sprzedaż do klientów premium.
Mhm.
Natomiast nie jesteśmy jeszcze w stanie dzisiaj tej decyzji podjąć, więc jutro byśmy panu dali.
Mhm.
Ja skłaniam się na dzień dzisiejszy na tak, ale nie chcę jeszcze tej decyzji podjąć.
Ważna jest też wysoka marżowość, bo mimo że nie jest to jakaś wielka skala, to ta marża jest spora, więc inwestorowi może to dać jakiś zwrot z inwestycji.
Tak. Więc my jesteśmy ogólnie bardziej na tak, ale mówię, chcielibyśmy spokojnie się naradzić i dać znać.
To głosujemy, naciskamy <laughs> i chcemy iść tak.
<laughs> Także jutro panu damy odpowiedź.
Jasne.
Także
Dziękuję bardzo. No, jest krótka możliwość wystąpienia, więc nie mam możliwości opowiedzenia jakby większej ilości szczegółów, bo bardzo mi zależy na tej jakby dystrybucji. Ten region polski to jest po prostu taki mały cypelek, od którego zaczynamy, nie? A widzimy, jak dystrybucja europejska bardzo mocno kuleje, nie? Więc, ale musimy najpierw się nauczyć.
to jest to samo w każdym państwie.
Stworzenie takiej sieci tych showroomów z tą właśnie, z tą fajniejszą
Tak, bo ja nie jestem za tym, żeby inwestować i dalsze środki przeznaczać właśnie na kolejne showroomy w Warszawie, w Wrocławiu, w Gdańsku gdzieś tam, tylko wykorzystać też czyjś portfel, nie? Żeby robić z tego franczyzę. To ma być showroom pokazowy. To, o czym Pan wspomniał, czy chcemy komercjalizować, to potrzebny jest showroom około 900 metrów. I też mam na to pomysł, żeby ściągnąć po prostu pieniądze od producentów, nie? Na ten utrzymanie showroom. Czyli mam 7 czy 9 producentów, każdy płaci po 5000 euro miesięcznie za utrzymanie tego i ja mogę dodatkowo robić i eventy, oni utrzymują mi ten showroom, każdy ma swoją sekcję, tylko to jest przestrzeń, nie? I jako startup
Nazwa tego showroomu, marka jakby?
Okej. To co? Jutro się kontaktujemy z Panem serdecznie.
Mamy wszystko, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.